When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was serdecznie na dzisiejszym materiale. Jak widzicie po tytule, pokażę Wam szybki i łatwy sposób na to, żeby pasywnie zarabiać około dwadzieścia procent na stablecoinie U S T. Pytaliście się o to niejednokrotnie, Kamil, jak Ty to tam wrzucasz na tym Anchor Protocol, o co w tym chodzi i tak dalej. No to dzisiaj Wam pokrótce pokażę, jak tam się podłączyć portfelem, skąd ten portfel pobrać, jak zasilić środki, skąd. I po prostu najłatwiejszy, najprostszy i akurat w tej sytuacji najbezpieczniejszy sposób na to, żeby te około dwadzieścia procent na stablecoinie posiadać. Oczywiście tam są pewne jeszcze bardziej rozszerzone funkcjonalności, które dadzą Wam jeszcze dodatkowe kilkadziesiąt procent, aczkolwiek na nich się w ogóle dzisiaj nie będę skupiał. Z drugiej strony jednak pokażę Wam, gdzie takich informacji szukać. Więc jeżeli jesteście ciekawi, a wiem, że jesteście, no bo niejednokrotnie prosiliście mnie o taki materiał, no to zachęcam oczywiście do zostawienia łapeczki w górę, no a my przechodzimy dalej. Także będziemy się bujali, że tak brzydko powiem, na blockchainie Luna. Na Lunie, o której słyszeliście pewnie wielokrotnie u mnie na kanale. Luna, potężny wystrzał ostatnio na ponad czterdzieści dolarów. W momencie mojego zakupu po około cztery dolary, troszkę powyżej, no to już jest dziesięciokrotny zysk w ciągu dwóch miesięcy tak naprawdę, może i nawet nie, ale nie o tym dzisiaj, bez chwalenia się. U S T jest to stablecoin właśnie oparty na blockchainie Luny. No i jest to stablecoin jak stablecoin, jeden do jednego do dolara notowany, natomiast jest on na tym innym blockchainie. No i posiadając w tym momencie te U S T, możemy wrzucić na pewien protokół te nasze stablecoiny i dwadzieścia procent około pasywnie tam po prostu dostawać, nie robiąc całkowicie nic. Samo nam się to odbiera, możemy to w każdym momencie później wypłacić na swój portfel, y, sprzedać to, zrobić z tym tam, tak naprawdę co chcemy. Więc co musimy posiadać? Musimy posiadać wallet Terra Station. To jest najlepszy wallet do tego. Lub albo wchodzimy na stronę station kropka terra kropka money, na zakładkę wallet, no i tutaj tworzymy sobie nowy, nowy wallet, lub możecie zrobić tak jak ja, czyli dodać sobie rozszerzenie do Chroma, y, czyli wpisujecie po prostu w Google'ach Terra Station Chrome Extension, no i dodajecie to rozszerzenie właśnie do swojej przeglądarki. To wygląda później tak u góry po prawej, taki samolocik, czy satelita, tak naprawdę satelita niebieska. Oprócz tego jest też aplikacja na telefon Terra Station, ja też ją mam zainstalowaną i z tej aplikacji ja potwierdzam transakcje, które wykonuję właśnie na stronie Anchor Protocol. Także, y, to, że mam tutaj w przeglądarce zainstalowany ten portfel, to jeszcze mam dodatkowo go zainstalowanego na telefonie i z telefonu potwierdzam te transakcje. Także jakby mam dwa miejsca, gdzie muszę coś kliknąć, żeby tak naprawdę dokonać transakcji. Jeżeli tak nie chcecie robić, nie musicie. Dodatkowym rozwiązaniem jest jeszcze to, że można ten swój Terra Station Wallet połączyć z Ledgerem i przez Ledgera wysyłać transakcje, przez Ledgera potwierdzać te transakcje, więc to już uważam, że naj-, za najbardziej taki bezpieczny sposób. Także Kiedy będziecie sobie tworzyli nowy wallet właśnie na Terra Station, no to tam będzie, będziecie mieli do wyboru, czy chcecie połączyć się właśnie przez, przez Ledgera, czy też nie. Oczywiście pamiętajcie, żeby zapisać seedy, które tam zostaną wyświetlone, zabezpieczyć je no i oczywiście nikomu ich nie podawać. Walutą do opłat transakcyjnych na tej sieci jest w większości przypadków Luna, chyba że jakieś niektóre protokoły, na przykład jak Anchor, wymagają U S T, który tak naprawdę tam deponujecie, no to pamiętajcie, żeby na portfelu zostawić sobie trochę Luny, trochę tego U S T, żeby na te opłaty transakcyjne zawsze było, żebyście później tego nie zgubili, znaczy żeby, że tak powiem, nie doszło do sytuacji, gdzie chcecie wpłacić albo wypłacić pieniądze, a nagle okazuje się, że macie zero na koncie, chociaż tutaj macie zdeponowane kupę kasy, tak? A nie macie na opłaty transakcyjne. Także o tym pamiętajcie, żeby tutaj nie wtopić. <clears throat> Dobrze, także jesteśmy na stronie app kropka anchor protocol kropka com. Jest to projekt, który współpracuje jak najbardziej z Luną. Posiadają oni swoją, swój token A N C, czyli Anchor. No i posiadając ten Anchor, możemy tutaj też zarabiać. Hmm, chyba na zakładce Govern. Tak, możemy zarabiać w tym momencie stakując go po prostu jedenaście procent lub dodając płynność w parze Anchor do stablecoina. No i tutaj mamy dziewięćdziesiąt sześć procent. Także naprawdę całkiem fajnie to wygląda. Pamiętajcie jednak o tym, że Anchor ma zmienną cenę. Raz ona może być wyższa, raz niższa. Historycznie ta cena jest teraz niższa niż wyższa, natomiast może się to oczywiście zmienić. Wchodząc na tą stronę, oczywiście jak, jak widzicie tutaj w górnym prawym rogu jestem połączony właśnie z swoim walletem, także z tym walletem się tutaj połączcie, łączycie się tak samo jak na przykład MetaMaskiem z Uniswapem, klikacie Connect Wallet, potwierdzacie, podpisujecie chyba, mm, no pod, robicie podpis, no i jesteście połączeni jakby już z tą stroną. I w tym momencie na tej platformie mamy kilka możliwości zarabiania. Jeden sposób to ten, co powiedziałem, czyli macie tokeny Anchor, no i sobie tutaj stake'ujecie lub dodajecie płynność w parze A N C do U S T, to jest jedna rzecz. Natomiast już bardziej skomplikowana, a ja dzisiaj Wam chciałem przedstawić tą najprostszą, najłatwiejszą. Czyli wchodzicie tak naprawdę na zakładkę Earn, deponujecie U S T, stablecoina U S T, klikacie Deposit, wpisujecie wartość, kliku-, klikacie Proceed, potwierdzacie transakcję i koniec. Jakby na tym się kończy zabawa. dziewiętnaście przecinek czterdzieści siedem procent w skali roku oczywiście wam wpada w stablecoinie. Raz to jest dwadzieścia procent, ostatnimi czasy to jest raczej dziewiętnaście i pół procent i tak naprawdę nic więcej nie musicie robić. Tu Wam pokazuję, ile dziennie, tygodniowo, miesięcznie z tego sobie zarabiacie. Um, no i tak naprawdę tyle. Możecie kupić to U S T przechodząc stąd, natomiast możecie również wyszukać giełdy, które te U S T Wam pozwoli zakupić. W tym przypadku wchodzicie oczywiście na CoinGecko, wpisujecie w wyszukiwarkę U S T, znajduje Wam ten stablecoin, zjeżdżacie na dół, no i macie giełdy, które obsługują właśnie tą kryptowalutę. Ja osobiście korzystam z, z KuCoina, Dlaczego? Bo po pierwsze obsługuje sieć Luna, natywną sieć Luna, a po drugie jest tam największa płynność. Także jak się nie zarejestrowaliście jeszcze na KuCoinie, to polecam, gdzieś tam pewnie linki w opisie mojego materiału znajdziecie, ale to nie jest dzisiaj w ogóle ważne. No i szukacie sobie pary na przykład U S D C do U S T, no albo jakiejś innej pary właśnie z U S T. Nie ma ich jakoś, yy, nie ma ich jakoś dużo. A czemu mi tu nie pokazuje, jak jest taka para? Hmm, hmm, hmm. Nie wiem. Coś się tutaj zawiesiło możliwe, ale jak widzicie, jest taka para U S D C do U S T. No i logując się tutaj, rejestrując, dokonujecie zamiany właśnie jednego stablecoina na drugi. No i kiedy już macie te U S T na swoim portfelu, no to możecie te U S T wypłacić. Adres bierzecie sobie oczywiście, y, z tego waszego portfela tutaj, y, z Terra Station, który, y, który zainstalo-, zainstalowaliście, albo stąd tutaj też możecie kliknąć i ten adres będzie skopiowany. W tym momencie wklejacie adres tutaj, później wybieracie sieć, to jest ważne, wybieracie sieć Terra, nie E R C dwadzieścia, tylko sieć Terra. Wpisujecie memo? Nie, w tym przypadku akurat żadnego memo nie, memo nie wpisujecie, bo wysyłacie na swój portfel, tam nie trzeba tego podawać. Natomiast czasem giełdy wymagają wpisania tego memo. To jest taki wasz identyfikator na giełdzie tak naprawdę, nie? Wpisujecie wartość U S T, ile tego chcecie wypłacić. Później oczywiście musicie zapłacić opłatę transakcyjną, ale na ten moment są to tylko i aż cztery dolary. Klikacie confirm, czekacie kilka, kilkanaście minut, no i te środki powinny zostać zaksięgowane właśnie w waszym portfelu. Jak się zaksięgują, no to tak jak wam mówiłem, klikacie deposit, wkładacie tą kasę tutaj i koniec. Jakby na tym się zabawa kończy, nie musicie nic więcej robić. Jak chcecie wypłacić, klikacie withdraw, wpisujecie ile chcecie wypłacić i wypłacacie sobie, tak? Jasna sprawa. Mm, cóż to jeszcze jest? Jest jeszcze zakładka borrow i możecie tutaj, nie sprzedając swojej Luny lub swojego Ethereum, e, tak naprawdę wymintować tokeny B-Luna lub B E T H. To są tokeny właśnie na sieci Luna, które są owrapowane, że tak powiem, ich siecią, ten natywny token. No i robicie to przez zakładkę Bond. Wchodzicie tutaj, wrzucacie, że na przykład ja mam pięćdziesiąt Luny, no to chcę pięć Luny zamienić na pięć niecałe B-Luny. Wybieramy sobie jakiegoś tam walidatora, klikamy Mint i w tym momencie jak mamy te środki tutaj, no to możemy je dodatkowo pożyczyć. Wtedy nam odblokuje się przycisk Borrow, pożyczamy te środki, jak to się wykonuje i tak dalej. To zachęcam Was do obejrzenia filmu Michała Lewicza. On tutaj ma taki materiał, który, gdzie pokazuje właśnie krok po kroku, jak to się robi, e, jakie zabezpieczenie ustawić i tak dalej, i tak dalej. Dobry film, także polecam go zobaczyć. No i będziecie zarabiali sobie tutaj te procenty właśnie za, yy, Za pożyczanie tych środków. No możemy oczywiście też dostać wtedy za to U S T, no i te U S T, które utrzyma, otrzymujemy tutaj, jeszcze wrzucić właśnie na zakładkę Earn i dodatkowo z tych pożyczonych pieniędzy zabezpieczonych tam możecie jeszcze dodatkowo sobie tutaj dźwignię taką zrobić i jeszcze więcej z tego zarabiać, tak? Możecie powierzyć tylko swoje U S T, nie obawiając się tutaj zmian kursu Ethereum czy Luny, a możecie właśnie zrobić to w ten sposób, że zabezpieczacie Lunę lub E T H, dostajecie U S T, no i to U S T wrzucacie właśnie na zakładkę Earn. Tyle. Tyle tak naprawdę, o czym Wam chciałem powiedzieć. Nic więcej tutaj nie ma co do, e, co powiedzieć. Tutaj są jeszcze nagrody, które można odbierać, ale to tak jak powiedziałem właśnie za wrzucenie tego tokena A N K. Także jak nie macie tego A N K, to żadnych nagród tutaj nie będziecie, e, nie będziecie dostawali. Także portfele powiedziałem, gdzie kupić U S T powiedziałem, jak to wrzucić tutaj powiedziałem. No jak chcecie wypłacić, to to co Wam mówiłem, withdraw. No i wypłacacie sobie na przykład takiego KuCoina z powrotem. Też pamiętajcie, żeby wybrać sieć Luna. Um, wymieniacie to na jakiegoś innego stablecoina albo na Bitcoina, Ethereum. No i te środki z powrotem tak naprawdę macie. Także łatwy sposób na to, żeby te dziewiętnaście i pół procent gdzieś tam wpadało rocznie. Y, Nie jest to na pewno najlepszy wynik, nie jest to też najgorszy wynik, natomiast, y, patrząc na bezpieczeństwo tego protokołu, które jest wysokie, no to myślę, że jest to temat, którym warto się po prostu zainteresować. Tyle z mojej strony. Jeżeli ten film wydał Wam się ciekawy, oczywiście, no to wbijajcie łapkę w górę, wchodźcie na media społecznościowe, na Twittera, na Discorda, oglądajcie inne filmy, oglądajcie innych twórców Krypto Narodu i tyle. Widzimy się w następnych materiałach na kanale. Cześć!